Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na moje makijażowe must have, ponieważ prosiłyście mnie i byłyście ciekawe, co się pojawia u mnie w codziennym makijażu, po co sięgam, jakie produkty są niezastąpione moim zdaniem i jeżeli mam wykonać szybki makijaż, to właśnie po nie sięgam. Każdego dnia w zasadzie mój makijaż nie jest bardzo skomplikowany. W zasadzie tylko się maluję mocniej do pracy, jeżeli robię dla Was tutoriale makijażowe, także z góry wiadomo, że robiłam coś na YouTube. Natomiast dzisiaj Wam pokażę produkty, które pojawiają się u mnie tak naprawdę codziennie. Nawet jeżeli jest ciemno, ja mogę w zasadzie na ślepo wykonać makijaż, bo wiem, jak te produkty się zachowują, mam do nich pełne zaufanie. I w zależności od tego, gdzie wychodzę, na jak długo, po prostu sobie mieszam te podkłady i właśnie może od nich zaczniemy, ponieważ najczęściej moją bazą jest L'Oreal Infallible, to jak wiecie jest mój ulubiony podkład i bardzo dziękuję za komentarze, gdzie pisałyście, że po moich namowach kupiłyście ten podkład i wam się sprawdził i jest nieziemny. Także ten podkład stanowi dla mnie bazę i tak naprawdę mogłabym go używać solo i on wtedy ma bardzo dobre krycie, jest bardzo długotrwały, ale po prostu go mieszam, żeby uzyskać większe rozświetlenie. Natomiast jeżeli chcecie uzyskać duże rozświetlenie na cerze, to warto używać najpierw matowych podkładów i rozświetlać sobie na sucho właśnie cerę, żeby uzyskać właśnie ten mokry, rozświetlający efekt, ale żeby po całym dniu Wasza skóra nie była właśnie taka zmęczona, spocona, w zasadzie wyglądająca przynajmniej na spoconą, ponieważ to sebum się wydziela i przeważnie właśnie takie rozświetlające podkłady to można powiedzieć, że intensyfikują, więc warto skusić się na taki matowy podkład i po prostu rozświetlić sobie twarz produktami suchymi. Natomiast bardzo często, jeżeli chcę uzyskać troszeczkę lżejsze krycie, bardziej rozświetlające, takie wręcz satynowe, to mieszam z Rimmel Wake Me Up, właśnie L'Oreal Infallible Matte i to jest dla mnie po prostu idealna mieszanka, mam ją też dzisiaj na sobie, także ją zobaczycie w akcji właśnie w Get Ready With Me. I to są podkłady, które ja mam w kolorze Shell Beige ze 102 i 103 True Ivory. On jest dla mnie praktycznie cały rok dobry, także to są kolory, po które sięgam tak naprawdę na co dzień. I moim ulubionym podkładem, który też bardzo lubię używać solo, dla mnie jest po prostu rewelacyjny, wręcz idealny, także wszystkie testy będziecie miały na dole, sobie zobaczycie go w akcji, to jest Rimmel Match Perfection. Jak mi się skończą te małe buteleczki, bo mam jeszcze setkę, to jest numer 102, który teraz jest dla mnie dobry, to Wam pokażę na pewno w jakichś zakupach kosmetycznych, bo sobie na pewno sprawię pełnowymiarowe opakowanie, bo jest niezastąpione i warto go mieć pod ręką. Tutaj mam akurat 15 ml, czyli to jest połowa produktu i jak widzicie jest bardzo wydajny, bo już mam go około 2-3 miesięcy, także naprawdę te trzy podkłady to są takie moje must have, najbardziej Wam je polecam i to są moje ulubione, po które sięgam codziennie. I też będziecie widzieć w Get Ready With Me taką bazę, to jest Lasting Finish Primer od firmy Rimmel London.
I to jest taka baza, która bardzo ładnie scala makijaż, rozświetla i przede wszystkim bardzo ładnie wygładza skórę. Także jeżeli macie problem z jakimiś niedoskonałościami, ta faktura skóry nie jest taka właśnie gładka, to bardzo Wam polecam tą bazę, natomiast u mnie się sprawdza jako po prostu przedłużenie makijażu. Ten makijaż wygląda bardziej świeżo niż zwykle i wszystko mi się tak naprawdę trzyma w tych samych miejscach, gdzie nałożyłam początkowo, także po prostu ta baza jest bardzo kremowa, bardzo taka wygładzająca, no i przede wszystkim utrwalająca makijaż, także ten produkt Wam bardzo polecam i jest ze mną praktycznie codziennie. I pytałyście się mnie, czy w ogóle po tej bazie coś wyskakuje. Nie. I też dostawałam od Was wiadomości, że sobie sprawiłyście ją, że jesteście zachwycone, także jest to taka baza, ja bym powiedziała, że na co dzień, nie jest ona silikonowa, a przynajmniej nie jest taka właśnie wyczuwalna silikonowa, po prostu, bo ładnie rozświetla tą buzię, także bardzo fajny, przyzwoity produkt i na pewno na promocjach możecie ją zdobyć za mniej niż 20 zł. I wracamy do mojego ulubionego pudru, po który sięgam praktycznie codziennie, intensyfikuje krycie każdego podkładu w zasadzie. To jest Rimmel Lasting Finish i to jest puder, który po prostu jest ze mną już ponad 3 miesiące, w zasadzie mogę powiedzieć, że pół roku. Używam go praktycznie codziennie, jest niezastąpiony. I pytacie się mnie często o kolor, oczywiście zawsze kolor jest podany na dole, bo też Wam dopisuję, to jest 001 Light Porcelain. To jest jeden z najjaśniejszych, tutaj mamy lusterko, także jest to bardzo kompaktowy produkt. Ta gąbeczka dołożona do pudru też jest bardzo dobra, także Wam polecam, jest to produkt moim zdaniem świetny, niezastąpiony, bardzo ładnie utrzymuje makijaż i mam wrażenie, że tak ładnie wyrównuje kolory podkładu, tak scala ten makijaż. I przechodzimy do bronzerów. Tutaj mam dwa produkty. Jeden jest świeżutki, nowy, ale powiem Wam szczerze, że kolor mi tak przypasował, że używam go codziennie. To jest Makeup Revolution, widziałyście właśnie w Chat Make-upie. Ja dostałam właśnie ten bronzer od Ekobiecej, wybrałam sobie w zasadzie, ponieważ mogłam sobie wybrać wszystkie kosmetyki, które widziałyście, także to był mój świadomy wybór i właśnie polowałam na ten bronzer, ten cień do powiek w zasadzie to jest Smooth as Makeup Revolution. Przecudowny kolor, na pewno będziecie zachwycone, jak go zobaczycie, ponieważ jest po prostu taki, nawet bym powiedziała, że ciekawszy kolorystycznie od Kobo, tego właśnie chłodnego bronzera, który teraz jest tak naprawdę w każdym filmiku dziewczyn. Ja go też miałam, też go zużyłam, ale ten jest lepszy, ten jest o wiele lepszy, ma taki ciekawszy kolor, lepiej się rozprowadza moim zdaniem i łatwiej się z nim pracuje, także naprawdę polecam Wam, możecie zdobyć ten kolor na Ekobiecej, bo powiem Wam szczerze, że na innych drogeriach po prostu tego koloru nie widziałam, jest ciężko dostępny. I wypiekany produkt, bez którego też się nie ruszam, to jest Makeup Revolution Vivid Baked Bronze Rock on World. Bardzo często jest w promocji. Ten produkt kosztuje chyba w granicach 15 albo 20 zł, już nie pamiętam, za ile go kupiłam, ale jest po prostu cudowny. On tak stwarza taką mgiełkę takiego ciepłego brązu, rozświetla bardzo makijaż. Możemy sobie tutaj na szczytach właśnie jeszcze rozświetlić dodatkowo nasz makijaż tym produktem. Bardzo dobry, bardzo trwały przede wszystkim.
I stwarza taki efekt miękkiego makijażu, takiego rozświetlonego, zdrowego. Także zawsze do takiego chłodnego bronzera można troszeczkę sobie dodać odrobinę właśnie ciepełka takim produktem. Jest to jeden z moich ulubionych właśnie wypiekanych produktów. Powiem Wam szczerze, chyba go nawet wolę od tego Lovely, aczkolwiek po Lovely często sięgam, jeżeli nie mam ochoty na jakiś róż, tylko po prostu sobie konturuję nim buzię. On mi zastępuje dwa produkty, a ten używam jako bronzer. I wracając do różu, do policzków, to ja używam akurat w tym przypadku dwóch zamiennie produktów, ponieważ bardzo lubię ten kolor. I mam taki duży, natomiast najczęściej po prostu sięgam po taki mały, kompaktowy Yoko Universe J375. To jest już produkt, który widzicie do znudzenia w moich filmach od ponad 2 lat. Jest niezastąpiony, ma piękny kolor, ale jeżeli nie możecie go zdobyć, bo wiem, że jest trudno dostępny, to znalazłam Wam tańszy nawet zamiennik, ponieważ Yoko jest dosyć drogą marką, jeżeli chodzi o jak na takie produkty. To Kobo to jest taki wypiekany cień do powiek w kolorze 318 Pink. I to jest już naprawdę bardzo fajny produkt, bardzo też kompaktowy, malutki, także jeżeli sobie spakujecie te dwa produkty, to naprawdę Wam zajmą mało miejsca i te róże, te cienie w zasadzie wypiekane kosztują 15 zł chyba, wydaje mi się, ale na promocji znalazłam go za 10, także no, rewelacyjna cena, ponieważ za takie konturowanie macie 15 zł i dużo pieniędzy w zasadzie w kieszeni, także są to tanie, dobre produkty. I niezastąpiony moim zdaniem Mary-Lou Manizer. Nie znalazłam tańszego odpowiednika, w zasadzie można pokusić się, że Wibo jest jego tańszym odpowiednikiem, natomiast zobaczcie, po zużyciu widać, że raczej sięgam tylko po niego. Jest po prostu niezastąpiony. Ja uwielbiam tą taflę, która trzyma się cały dzień. Jest to produkt bardzo dobry, sprawdzony i jeżeli skończy mi się tylko ten produkt, to na pewno sobie kupię ten potrójny zestaw, ponieważ bardzo mnie kusi i jestem go po prostu niezmiernie ciekawa. Dalej przechodzimy do oczu. No i przede wszystkim bazą jest podkład, korektor L'Oreal True Match i powiem Wam, że nic mi się tak dobrze nie trzyma jak właśnie na tym korektorze. Jest to produkt niezastąpiony, ma fajną szpatułkę, którą aplikujemy z łatwością produkt na oczy, na nasze powieki. Bardzo mi się dobrze trzymają cienie i tak naprawdę przebił nawet Estée Lauder Double Wear Stay in Place. To jest produkt po prostu niezastąpiony, musicie go mieć w swojej kosmetyczce, wcale Wam nie wysusza powieki, bardzo ładnie trzyma każdy makijaż w zasadzie, każdą kreskę, każdy cień, nic Wam się nie wałkuje. Ja po całym dniu mam cały makijaż, a to czasami bywało trudne, także ja byłam bardzo zirytowana w momencie, kiedy musiałam po prostu pocierać te cienie, żeby się ponownie zmieszały, ponieważ zostawała mi taka linia cieni w załamaniu, także ten korektor naprawdę robi dobrą robotę. A jeżeli chodzi o cienie, To najczęściej ostatnio sięgam po Naked Chocolate I Love Makeup. Wiem, że wiele z Was się skusiło, także super, że Wam się spodobała ta paleta, ponieważ jest bardzo ciepła, bardzo szybko można wykonać naprawdę taki, no ja bym powiedziała, że wieczorowy nawet makijaż, ale także codzienny, jeżeli lubicie takie rozświetlenie. Macie tutaj też kilka matowych cieni, także będą stanowiły Waszą bazę, ale te cienie są po prostu przepiękne, uwielbiam je i naprawdę Wam szczerze polecam, ponieważ nie znalazłam po prostu innych, lepszych cieni. Sięgam nawet po tą paletkę częściej niż po Lorac Pro teraz, także to jest mój must have. No i zdecydowanie jest to produkt tańszy. I jeżeli chodzi o liner, jeżeli już go w ogóle używam, bo rzadko po prostu rano mam czas na używanie linera, to wybieram Wibo wodoodporny. Pokazywałam Wam go w chyba Chat Make-upie z Rossmanna i właśnie w haulu. To jest produkt niezastąpiony moim zdaniem. Pięknie się trzyma, także bardzo Wam polecam. Jest to trwały, dobry i tak naprawdę bardzo tani produkt, ponieważ on w regularnej cenie kosztuje 8 zł. Jeżeli chodzi o tusze, to tak naprawdę teraz najczęściej sięgam po Eveline i to jest Volumix Fiberlast. Bardzo dobry tusz, bardzo ładnie też rozdziela rzęsy i czasami widzę na zdjęciach, że on naprawdę bardzo ładnie wygląda. Wydłuża, tak rozdziela, naprawdę komfortowo się korzysta z tego produktu, także bardzo go Wam polecam, jest dla mnie niezastąpiony. I przechodzimy do ust. Mam tutaj dwa produkty, po które sięgam teraz najczęściej i tak naprawdę już jeden produkt idzie do denka, bo słuchajcie, teraz na ten Get Ready With Me tak naprawdę skorzystałam z niej ostatni raz, to jest Lipmatic 04 Pierre Rene. Czytałam od Was ostatnio komentarze, że bardzo się cieszycie, że Wam polecałam te konturówki, ponieważ są lepsze od Golden Rose, od Avonu. Także no dla mnie jest to produkt niezastąpiony, bardzo lubię te konturówki i szkoda, że mi się ta czerwona kończy, ale na pewno wyczaję jakąś promocję, także jeżeli będziecie wiedzieć wcześniej ode mnie, dajcie znać, czy te konturówki są w promocji. I ostatnio sięgam najczęściej po Bell, to ten produkt się pojawił już w ulubieńcach, Cream and Shiny, to jest akurat Lipstick Butter, to jest takie masełko w zasadzie, takie koloryzujące do ust w formie kredki. Bardzo fajny produkt, moim zdaniem bardzo fajnie Wam się sprawdzi na święta, ponieważ jest taki soczysty, taki nienachalny, także w połączeniu z konturówką daje oczywiście mocniejszy efekt, ale jeżeli lubicie taką lekką poświatę czerwonego koloru na ustach, chcecie, żeby te usta były takie bardziej kuszące, to Wam bardzo polecam ten produkt, jest naprawdę niezastąpiony. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje must have. Do brwi tak naprawdę sięgam po cień z palety Makeup Revolution Death by Chocolate i to jest taki kolor tutaj pośredni, ten do brwi taki, no, można powiedzieć, że ciemny, ale idealnie mi pasuje do koloru włosów, także fajnie się zgrywa z moimi brwiami. Tą paletkę też Wam polecam, bo jak widzicie po zużyciu też często po nią sięgałam. Także dajcie znać, co sądzicie o tych kosmetykach. Ja się z Wami żegnam, ale widzimy się już jutro, także do zobaczenia. Pa, pa!